Will you take part in my life, my love? That is my dream. Life is but a dream. It's what you make it. Always try to give. Don't ever take it. Life is but a dream. It's what you make it. Make it. Always try to give. Don't ever take it.
Ania, co tu się dzieje?
Że nie wiem, na jakim etapie skończę. <laughs> Czy mi sił starczy.
Jest wielkie odgruzowywanie kampera.
Ale dopiero był myty, a normalnie kurzu ma ciul.
Jeden wyjazd nad Wartę i wszystko ukurzone. No tam takie drogi szutrowe były, nie? Szykujemy się do wyjazdu.
Te markizy też normalnie są tak zakurzone. Jak tego nie widać.
Jakie markizy?
Znaczy no jak? No tak, no.
Markizy to są?
A co to są?
Rolety.
No już mi nam z tą markizą nagadał.
No bo markizę też by się przydało umyć. I nie wiem jak. Pytałem się już, ale nikt mi nie udzielił odpowiedzi. O, a to wszystko jest wyjęte z kampera i wszystko jest potrzebne niby. No wszystko oprócz tego wózka tutaj.
Oprócz czego?
Oprócz tego wózka, ten wózek nie był w kamperze, no jakby ktoś pytał. <laughs> Ciekawostki takie, o. Szafka. No gary to wiadomo. Kask motocyklowy. Kask motocyklowy na pewno nie jedzie z nami. Trzeba będzie zrobić tu selekcję, ale część zostanie na pewno. Szykujemy się do wyjazdu. Za tydzień wyjazd, a my w polu. Pierwszy etap to będzie Łódź i gdzieś blisko czeskiej granicy, albo od razu na Czechy. Tam się spotkamy z Krzysiulkami i jedziemy do kierowniczka.
No nie wiem w końcu gdzie. Na Czechy?
No czeska Szwajcaria chyba najpierw, tak? A dalej to zobaczymy.
Coś mi to wyszło.
Konserwacja rur. Trochę domestosu. No ale to musisz też zabrać te rzeczy.
Co to jest stamtąd?
Gąbeczka.
Jeszcze tu nie myłam tego.
No to co? No to ja wleję tylko tam trochę, to i tak później się to... Zobacz, co się stało z tym. Zobacz, jakiś brud został od łańcuszka.
To łańcuszek to wiesz, też taki jest.
Wszystko do mycia. Jeszcze tu dolejemy trochę. Czuć coś.
Też wolę, żeby było, wiesz, wymyte.
To teraz by się przydało to płukać wodą, nie? Pamiętam, jak to robiliśmy zawsze. Że wlewało się trochę tego domestosa, a potem trochę wody, nie?
No tak, no. Fajnie, żeby było przejechać się.
No nie, nie będziemy nigdzie jechać.
Wiesz,
To większa ilość, jak ktoś ma takie zługi, czy jak to się nazywa w zbiorniku, to powinno się wlać tego domestosu trochę więcej. Nalać trochę wody i po dziurach pojeździć, żeby to się ładnie wszystko wypłukało i potem zlać to znowu. Można to zrobić na początku wyjazdu na przykład. To możemy to zrobić, jak będziemy jechać. Ale u nas był zbiornik otwarty całą zimę i się wietrzył, także nic nie czuć. Teraz dopiero jak wlaliśmy.
no tak, no może nie czuć, ale mówię.
W rurach może być też jakiś taki tłuszcz, nie tłuszcz, to co się tam zawsze... To dobrze jest to. Bo pierwszy raz jak pojechaliśmy, pamiętasz, Ania, na Słowacji?
No tak, no.
Jak opróżniliśmy szarą wodę, a tu nagle taki smród, jakby nam się kaseta wylała. I nie wiedzieliśmy, o co chodzi. No, uwaga. Pompa pójdzie? Aha, pompa znowu nie chodzi. Ja to mam szczęście takie normalnie. Z lato i żeby pompa nie chodziła? A, ktoś przekręcił mi po prostu. No tak. Dawno nie jeździłem kamperem i zapomniałem, że tu jest ustawiona ciepła woda na stałe, że musi być to przekręcone w jedno miejsce. O! Coś mi gimbal szaleje. Jeszcze trzeba będzie powtórzyć tą chyba operację, bo tego domestosu to w tej butelce było bardzo mało. Ale jest duszący zapach.
A, i z doświadczenia wiem, że nie wolno mieszać domestosa z tym płynem do toalet.
A ty mieszałeś?
No, kiedyś po sezonie chciałem zrobić super czyszczenie kasety i wlałem domestosu, a było trochę tego płynu niebieskiego.
Co zabuzowało?
Zaczęło tak buzować, jakaś reakcja chemiczna zaszła i taki duszący dym, że kino. O, tu do poprawki patent z siłownikiem. Idę się za to biorę chyba.
Najważniejsze, żebyś zrobił tam w tym bagażniku.
No tequila tam leży teraz, nie chcę jej przeszkadzać.
Bo tam jest najbardziej potrzebny ten siłownik. Mhm. Mucha. A, ale moczyła się.
Jakie pustki.
Masz coś.
No wszędzie są pustki. Teraz upychamy wszystko, nie? Chcę sprzedać patent tutaj. O! W brodziku. Jako że brodzik był robiony nowy, bo stary niestety chrupnął, to on już jest zrobiony trochę lepiej niż fabrycznie. Wytrzymalszy, podklejony pod spodem sklejką, żeby nie miał pustych przestrzeni. I na wierzch kładziemy taką matę antypoślizgową o, z chińskiego centrum. I na to kładziemy taką płytę. Płyta jest zrobiona z paneli, a pod spodem jest taka piana. Piana to jest jakieś oryginalne wyciszenie i docieplenie kampera blaszanki Reimo. Bo kiedyś takiego miałem na części. Takie pianki mi zostały. O, i tak to wygląda. Jest brodzik zabezpieczony, nie rysuje się. Można korzystać z toalety. A my dalej upychamy. Witajcie, jest sobotni poranek. Za parę chwil startujemy. Wszystko już mamy spakowane. Kamper jest podłączony do prądu, bo lodówka się chłodzi. Wszystko już na swoich miejscach. Ciuchy. Proszę bardzo.
Wszystkie potrzebne rzeczy. Pościel. Krzesełka. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomnieliśmy. Miałem kręcić sukcesywnie, jak pakujemy wszystko, ale ten tydzień był dosyć intensywny. Mieliśmy dużo pracy jeszcze. Poza tym nasza Tekilka odeszła i nie było weny w sumie, żeby kręcić, coś pokazywać. No ale jakoś już zdążyliśmy się przyzwyczaić do tego, że jej z nami nie ma. No i co? Zaczynamy dzisiaj wakacje. Krzysiulki już wystartowali wczoraj. Mieli dostać się w okolice Zgorzelca. I dzisiaj spotykamy się w Czechach pod zamkiem. Na takim fajnym parkingu. Nad stawikiem, jeziorkiem. Idę zobaczyć, co reszta bandy robi. Ania już wstała, też już tam przygotowała jakieś szybkie śniadanko. Eryk jeszcze spał. O, co tu się zrobiło? Rozpoczynamy dzisiaj wakacje 2020. Trudny okres, ale zobaczymy, jak to będzie.
Life is but a dream. It's what you make it. Always try to give. Don't ever take it. Life is but a dream.